Ale tu jest syf. Cześć kochani, witam was wszystkich. Dzisiaj jest wtorek, jest godzina w pół do ósmej. Ja już się zapakowałem na bazie, wyjechałem, mam czterdzieści zrzutów dzisiaj. Pierwszy zrzut za pół godziny, gdzieś w Londynie. I powiem wam tylko, że pogoda jest już taka w miarę, w miarę chłodno. Dzisiaj maksymalnie dwadzieścia pięć stopni. Wczoraj znowu było ponad trzydzieści, więc ciężko się pracuje. Ale z drugiej strony końcówka lata, więc niech będzie ciepło, bo teraz w Anglii zaczną się deszcze i deszcze i jeden dzień śniegu w zimę i deszcze. Kochani, wczoraj miałem fajny dzień, bo wczoraj skończyłem dość wcześnie, już byłem o czwartej. Miałem kilka ciekawych zrzutów, oczywiście nie wziąłem kamery, bo mówię, poniedziałek nic się nie będzie działo, a mogłem wziąć, bo miałem dwa szpitale, takie dziwne, jakieś centrum medyczne na szesnastym piętrze. No ale kochani, dzisiaj coś ponagrywam dla Was, a dzisiaj plan jest taki, że kończę, jest napisane tutaj, że kończę czwarta dwadzieścia, czyli trzeba dodać jakieś dwadzieścia minut, czyli powiedzmy, że będę o piątej, muszę jechać do B and Q kupić ten taki, te gniazdka takie ścienne, bo mi się w nocy spaliło całe gniazdko, dobrze, że się mieszkanie nie zapaliło. I kochani, później zabieram Kubę i z Kubą lecimy na siódmą na lotnisko Luton, bo przylatuje moja siostra, mój chrześniak i siostry córka. Więc kochani, zapraszam na ten vlog mieszany. Dzisiaj będzie mieszany, mieszany, jak kebab, mieszany, mieszany. I widzimy się trochę z pracy i trochę później. Zapraszam. Kochani, oglądałem wczoraj wieczorem film pod tytułem Mała Syrenka Disneya, ten nowy film. Ogólnie to jest film dla dzieci, ale mówię, z braku laku obejrzę, bo na tych Netflixach, na tych Apple T V to nie ma w ogóle nowych filmów, a jak są, to dodają jeden odcinek co tydzień i tak oglądam Fundację, czyli mam jeden odcinek co tydzień i oglądam, co oglądam to drugie, Fundację, a i oglądam Inwazję też na Apple T V, też jeden odcinek raz w tygodniu, więc wykorzystują nas normalnie całkowicie, ciągną kasy na lewo i na prawo. No ale dobra, wracając do tej Małej Syrenki, film spoko, mówię, dla dzieci, efekty fajne, no można obejrzeć, długi, dwie i pół godziny i przez tą małą syrenkę poszedłem późno spać, bo po pierwszej Więc powiem wam, że dzisiaj taki jestem lekko przykręcony, ale już tutaj Red Bull czeka, chłodzi się na mnie. I druga kwestia, po tych kręglach yy, urodzinowych Kuby chciałem mu zaimponować i rzucałem tymi kulami dużymi i ciężkimi i dzisiaj mnie normalnie nie mogę ręki ruszyć. Tak to jest, jak ojciec chce pokazać siłę dziecku. Kochani, za chwilę będziemy na pierwszym zrzucie. Może będą dzisiaj jakieś ciekawe flaty. Wczoraj miałem fajny flat. Wyobraźcie sobie, że jest blok. No to wciskam domofon, gościu otwiera mi drzwi. Są drugie drzwi. Znowu jest domofon, wciskam do gościa, gościu mi otwiera. I teraz najlepsze, pierwszy raz takie coś widziałem. Wchodzę do windy, a w windzie co? Domofon. I trzeci raz do gościa dzwonię z windy i gościu coś tam wcisnął i mi się winda sama włączyła na jego piętro, więc nie musiałem nawet piętra wybierać. Ale jakbym miał tak co zrzut takie właśnie trzy czy cztery drzwi, gdzie muszę do gościa dzwonić, on musi stać przy drzwiach i otwierać, to powiem wam, że słabo to widzę, ale takie jest właśnie, no może to jest dobre zabezpieczenie, ale w większości nowych już tych drapaczy dużych budynków w Londynie są właśnie takie potrójne zabezpieczenia, żeby wejść. No nic, kochani, jak mówiłem, widzimy się. Korku już nie ma, już się wszystko rozjechało, zobaczcie. Idzie w miarę ok, więc widzimy się za chwilę. Kochani, widzicie te tłumy tam na przejściu, tam, tam, tam? Właśnie jak się rano jeździ koło szkół, to to się właśnie dzieje, bo wszyscy rodzice odprowadzają swoje pociechy do szkoły, kochani, się robią mega korki. A co ja wam chciałem powiedzieć? Yy... Aha, pamiętacie, mówiłem wam w którymś vlogu, że chcę się skontaktować z Andrzejem z nocnej zmiany. Napisałem mu wiadomość, czy się spotkamy, może w piątek mieliśmy się spotkać, pogadać, ale mi odpisał, że jest za busy na spotkanie się, więc krótko mówiąc, olał mnie, kochani, olał mnie mój kolega, albo faktycznie jest busy. Być może, wiecie jak to w tym mleku jest, nie? Pytacie się mnie też w komentarzach, czy podoba mi się ta praca, czy jestem zadowolony. Powiem wam, że na razie ile ja tu robię? Trzy tygodnie? Trzy tygodnie? I trzy tygodnie, kochani, powiem wam, że mi się podoba. Po pierwsze, że no dniówki, a po drugie, że mam kontakt z ludźmi, bo w mleku wiecie jak było, nie? Nocki, pracowało się sa samo, bez żadnego kontaktu z nikim, tylko listy, wiewiórki i tak dalej i tak dalej. Więc kochani, jest tutaj, jest tutaj różnica duża i podoba mi się. Podoba mi się, godziny są spoko. Zobaczcie dalej na to przejście, jakie tu jest busy strasznie. Tutaj się kobitce wtrążoliłem, mam nadzieję, że mnie puści, wpuści mnie i jedziemy, kochani.
Jedziemy, kochani, dalej.
Does she know it? Lucy with the questions. Currently, Hannah two one ahead. Lucy, next question, please.
In your cupboard, which
Powiem wam, że Kubie się skończył paszport. No i w-, chcieliśmy wyrobić Kubie nowy paszport, więc ja i Kuby mama wysłaliśmy swoje paszporty i wniosek. I powiem wam, że czas oczekiwania na polski paszport był od dwóch do trzech miesięcy, a angielski paszport wyrobiliśmy mu w ciągu, paszport przyszedł w ciągu, kochani, pięciu dni. Więc powiedzcie mi, gdzie tu jest, czemu jest taka różnica, że polska ambasada, która robi paszporty na miejscu, w ambasadzie, trzy miesiące, dwa miesiące, a angielska, nie ambasada, no angielski ten wydział paszportowy przysłał angielski paszport Kubie w ciągu niecałego tygodnia, kochani. I o co tu chodzi? Chyba o papierologię albo biurologię, jak zawsze w Polsce. To się chyba nigdy nie zmieni. Nigdy ten ustrój, podejście ludzi i takie olewanie, kochani, chyba nigdy się nie skończy. No nic, słuchajcie, mam zrobione cztery zrzuty aż. Jedziemy na następny. Powiem wam, że duże odległości są teraz po piętnaście minut pomiędzy. Mam nadzieję, że później się to ruszy, bo, no bo jak zobaczycie na listę, to bum, cztery zrobiona, to jeszcze cała tutaj dotąd, kochani, do zrobienia. Ale mówię, przyjemnie się jeździ, bo nie jest gorąco, więc sorry, więc widzimy się już w jakimś atrakcyjniejszym miejscu.
The cave to come back down another thousand meters. What can you say?
Pierwsze flaty, kochani, funka, funkielnówka, zobaczcie, jak ładnie, numer dwadzieścia osiem.
I was taking further down to the wetland.
Niestety, kochani, nikogo nie ma, paczka wraca do nas. Co za wstyd. Ale w sumie to nie muszę jechać na górę. Oszczędzę chwilę, kochani, jedziemy dalej. I tak po pół godziny, kochani, dojechaliśmy do Stratford. Stratford to jest dzielnica Londynu, w którym chyba była olimpiada. Nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje, że była tutaj olimpiada.
Letnia, kochani, ja tutaj kiedyś mieszkałem chwilę i taką mam historię fajną związaną z tym Stratford, dlatego że mieszkałem w takim mieszkaniu mm, sam. To jakoś tak przed narodzinami Kuby było i pamiętam, że w kuchni w oknie była taka, taki nawiew zrobiony w szybie, nie? W szybie. No i kiedyś sobie obudziłem się w nocy, bo tak coś puka i stuka, puka i stuka. Ja mówię, co to tak puka i stuka? Idę do kuchni, kochani, a tam dwa murzyny próbują tą kratkę wyjąć mi z okna i otworzyć, otworzyć okno i sobie wejść do środka. Kochani, ja się wystraszyłem, nie, no bo to, no, nie wiem, która to godzina była w nocy, po prostu się mnie obudziło stukanie. Wpadłem do tej kuchni, zapaliłem światło, ci wisieli jak te szympansy na tym oknie. Zobaczyli, też się wystraszyli, uciekli. Powiedziałem, że od tego momentu w życiu tu nie będę mieszkał, bo Stratford dzieli-, jest dzielnicą taką starą, biedną strasznie i tu jest strasznie duża przestępczość, więc chyba byłem tam jeszcze tydzień, dwa i się już wróciłem do Watford na stałe, ale mówię, to, to było przed Kubą, to było dawno temu. Kochani, do kolejnego zrzutu osiem minut. Mam nadzieję, że nie będę miał tutaj za dużo tych, tych flatów, choć flatów nie mam dużo, jeszcze mam z pięć sześć i później same domki, więc powinno polecieć w miarę szybko, choć wam powiem, jest godzina siedem po dziesiątej, a ja dopiero mam zrobione pięć zrzutów z czterdziestu, więc... A nie mogę się dzisiaj spóźnić, bo jadę na to lotnisko po tą moją siostrę. Więc kochani, muszę się streszczać. <laughs> Widzieliście ten samochód? Jakiś wierny wyznawca buddyzmu chyba, albo jakiejś innej religii, kochani. Kochani, kolejny flat. Jestem w dzielnicy żydowskiej. Może mi się uda nagrać, bo chodzą tutaj. Ja na nich mówię też sznureczki, bo oni mają takie sznureczki do tego modlenia. Flat dwadzieścia jeden nie ma. Aha, dwadzieścia dwa, tu. Ale tu jest syf. I oczywiście na samej górze. Domofon nie działa, więc nie wiem, czy idę. I ktoś jest. No i kochani, nikogo nie było. Więc sobie polatałem po schodach.
Powiem wam, no oglądałem się tych Żydków tutaj i tak, ja tam do nich nic nie mam, bo ja nie jestem rasistą, ale wam powiem, że szkoda mi tych małych dzieci, tych dzieciaków, nie? Chodzą w tych kapeluszach, w tych czopkach, płaszcze ciemne, buty, spodnie długie, koszula. Kochani, dwadzieścia pięć stopni. I teraz sobie wyobraźcie sytuację, że wy jesteście takim małym albo małą Żydówką i nie możecie się fajnie ubierać, kolorowo, fajne ciuchy mieć, tylko te pędzelki tu wiszące, sznureczki przy pasku. No totalna poracha dla mnie, ale, ale co kultura, to obyczaj, więc niech sobie tak chodzą, jak im tak dobrze. Kochani, jedziemy dalej. Przerwa na faję, kochani, coś wam pokażę, patrzcie. Tam jest dziesięć D, dziesięć B i dziesięć A. A ja miałem paczkę do dziesięć C, no to logicznie powinno być A, B, C, D. No ale to jest Londyn. C jest tam. Niezły bałagan, nie? Zobaczcie w ogóle, jaki tu jest syf.
You, you that and you should go up there, come left and follow.
Kochani, następna głupota w tym kraju. Zobaczcie, tutaj jest ulica, się nazywa Cambridge Road. A tutaj te małe chodniczki, te małe chodniczki, co pięćset metrów jest inna nazwa ulicy. Czyli to jest główna ulica, a tutaj jest podulica. Można zgłupieć? Można. Zaczyna padać deszcz, kochani, na to właśnie długo czekaliśmy, bo nie padało tutaj, o, z tydzień, z tydzień, no ze dwa tygodnie nie padało. Trochę się powietrze poprawi, kochani, i trochę się zazieleni, bo jest wszystko żółte, przepalone od tego słońca. Zostały mi cztery zrzuty i koniec. A, jest godzina piętnasta czterdzieści dwa. No i co? I popadało pięć minut i po deszczu, ale cały czas się chmury kręcą wokół nad niebie. Zobaczcie tam. Ciemno, ciemno. Ja już skończyłem, jest godzina, godzina jest czwarta i do domu mi została godzina. Jadę, zabieram Kubę do B and Q i na lotnisko, kochani. Widzimy się później.
Cześć kochani, wieczór, jedziemy z Kubą już na lotnisko, jest i Kuba. I powiem wam, że wróciłem z pracy, byłem na bazie po piątej, bo były tragiczne korki. Pojechałem po Kubę, Kuba mówi, że głodny, bo przyjechał niedawno ze szkoły, więc pojechaliśmy do McDonalda. W McDonaldzie prawie godzina zeszła. Wróciliśmy się do domu po szóstej, on chwilę pograł, ja obejrzałem konferencję Apple'a i wsiedliśmy do samochodu i jedziemy po moją siostrę. I znając Luton, ogólnie już samolot jest, już samolot był opóźniony godzinę przed wylotem w ogóle z Polski i to teraz sprawdzałem stronę lotniska, to jeszcze jest opóźnienie dwadzieścia minut, więc planowane lądowanie jest no powiedzmy tam za dwadzieścia dziewiąta, a to znając życie wyjdą po dziewiątej, bo to na Luton to jest, Luton słynne jest z tego, że jak lądują dwa, trzy samoloty, to się takie korki robią do odbioru bagaży, że to się, kochani, w pale nie mieści. Tak czy inaczej widzimy się już chyba na lotnisku. Mam nadzieję, że coś będzie widać, bo zobaczcie, jest godzina po ósmej, a już są ciemności i gdyby nie lampka w samochodzie, to by mnie nawet nie było widać. Kochani, widzimy się za chwilę. Kubuś, daj teraz przestań sobie grać na chwilę. Hej.
Da.
I ciotki szukaj.
A. Okay.
Kochani, my już dojechaliśmy. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym vlogu. Zostawcie komentarz, łapkę i subskrypcję, jak chcecie być, kochani, na bieżąco. A ja już odbieram moją familię. Jest Filip tam.
Siemka.
Cześć.
Cześć, Kuba.
Hej.
Jak tam?
Cześć, siostra.
Jasne.
O, kochany mój, cześć.
Co tam?
Ale szybko przyjechaliście, nie?
Dobrze?
No bardzo szybko, godzina
A co taka opalona jesteś?
W ogródku leżałam. Otwieraj.
Czyli, kochani, rodzina spakowana i widzimy się w następnym.